Intencją jest, żeby tą placówkę wykorzystać na przedszkole. Jaka forma tego będzie organizacyjna, jeszcze zastanawiamy się, będziemy wybierali tą formę, która jest najłatwiejsza do zrealizowania, czy to będzie punkt przedszkolny, czy filia przedszkola w Mordach, ale jakiś sposób na zagospodarowanie tej placówki znajdziemy, bo już rozmowy się toczą zarówno z kuratorium, jak i z innymi e, przedstawicielami samorządów, które już takie placówki prowadzą i myślę, że to będzie bardzo, bardzo uzasadnione taka zmiana. Raz, że szkoła w Krzymoszach jest położona w takim miejscu, że cały ciąg komunikacyjny z tamtej strony gminy przebiega przez Krzymosze, czyli rodzice pracujący w Siedlcach, jadąc do pracy, będą mogli pozostawić swoje pociechy w przedszkolu w Krzymoszach, a ci, którzy nie jeżdżą do pracy, prowadzą gospodarstwa rolne, chcemy to tak skorelować, żeby mogli te dzieci, które będą uczęszczały do przedszkola w Krzymoszach, dowieźć je autobusem do Krzymosz, a w drodze powrotnej.